Przyjaciołom, muszę autko zobaczyć, że czym ja jeżdżę.
A, no właśnie.
Witam wszystkich serdecznie, szczęśliwego nowego roku, prawda, i jest szansa, że dożyjemy 2000, a jakie piękne autko, tu, tu i tu, i ja jadę też pięknym autkiem. A dzisiaj widziałem takiego Mercedesa S63. Nie wiem, czy to za Mercedes, ale widziałem. Słuchajcie, aha, odpowiadam na pytanie. Jak spędziłem Sylwestra? Otóż do 12 się bawiłem w klubie Abstynenta, a po godzinie 12 poszedłem pod pałac i tam bawiłem się w klubie nieabstynenta, tak powiem delikatnie.
O.
Większość było panów z krajów Bliskiego Wschodu, czyli większość Albańczyków, Arabów i jakichś tam innych, prawda? Taka niestety jest prawda o nocnych klubach. Ci panowie po prostu zaczynają rządzić. No, nie wiem jak do tego, ale nie będę się tu rozwodził, bo zaraz zacznę mówić brzydkie słowa, a nie o to chodzi w nowym roku. Otóż w nowym roku byłem w kościółku, ale ponieważ wstałem zbyt późno, kościółek był zamknięty, więc pomodliłem się przy kapliczce, gdzie ze swoimi kolegami robiłem krok trzeci i siódmy na kolankach. I powiem wam, kochani, a teraz jadę w cudownym towarzystwie. Tutaj jeden przyjaciel jest i tutaj drugi śpi po nocy sylwestrowej jeszcze. O, widać go tam, czy nie widać? Nie, nie widać go, schował się. Jest mu wstyd po prostu, że śpi w aucie zamiast zabawiać nas rozmową. Ale on jest, bo on ma służbę tam w Legionowie, gdzie jedziemy. Także, kochani, też porozmawiałem w nocy z jedną, gdzieś o wpół do trzeciej, porozmawiałem w nocy z jedną z uczestniczek naszego meetingu. Zapytałem jej się, czy jest trzeźwa. Ona powiedziała tak, tylko że jest chora. No i uwierzyłem. O, tu jest radar, widzicie? Radar? Ten radar sylwestrowy taki. I słuchajcie, i tak to i byłem w kościółku, teraz się przespałem chwilkę. Czekałem, aż koledzy przyjadą po mnie, bo powiem wam, gdyby oni nie jechali, to ja nie wiem, czy dzisiaj bym w realu na jakiś meeting poszedł, chociaż mam dosłownie, bez przesady powiem wam, mam 350 metrów do meetingu, który jest pod moim domem, ale jadę do Legionowa, widzicie, bo koledzy jadą i ja jadę, no.
No, to jest tyle i co? Pomodliłem się rano, sugestie, pytania na grupę dałem, wydzwoniłem paru przyjaciół, między innymi Zbyszka odciętego od świata, słuchajcie, nie miał prądu, kąpał się w śniegu, no takie różne cuda. To są właśnie skutki, prawda, pięknych domów, ale poza miastem. No, to jest tyle. I co wam powiem? Jeszcze raz, żeby było fajnie po prostu, żeby brać te wyzwania i dawać sobie radę. Wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam całą grupę i do zobaczyska w realu. Cześć.